Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone pod znakiem wagi na czytaniu dla Was na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego. Tylko że dziś mamy szósty, więc to zahaczy też o tydzień lutego. W podcaście rok dwa tysiące dwudziesty szósty już od grudnia są dla Was czytania roczne, w styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty to mamy tutaj wszystko, co czytamy w styczniu, jakieś rozkłady, układy nowe różnego rodzaju. Również yy, taką playlistę jak medytację, warto z nich skorzystać. Moi kochani, ja nazywam się Renata i kanał Wiedmiła Renata prowadzę razem z Robertem Eldorianem, którego znacie z tygodniówek, a osoby nowe, no to tak gwoli waszej informacji. Jeżeli coś z wami nie będzie współgrać, sprawdźcie swój ascendent lub księżyc, bowiem jest to czytanie zbiorcze i nie wszystko może z wami rezonować. Yy, Możecie też sprawdzić swój znak wedyjski. W opisie do filmu macie linki zarówno do sprawdzenia, jakim znakiem wedyjskim jesteś, jak wyliczenie swojego ascendentu czy księżyca. Są linki, które wymagają godziny, a też jest drugi link, który nie wymaga godziny urodzenia. No i cóż, przechodzimy do czytania. Aha, dla osób, które są nowe i nie wiedzą, na naszym kanale jest coś takiego jak czuję, czyli co twoje serce czuje, co ci dyktuje. Sam sobie wybierasz swoje karty dodatkowe i wybierasz po takich wyborach jak jeden smok z muchomorkiem lub dwa smok z parasolem. I tutaj będą ukryte karty dodatkowe dla ciebie. A my przechodzimy do czytania. Aurą twojego miesiąca jest umiarkowanie. Sama karta umiarkowania mówi o pewnej stabilności, o takim żonglowaniu, ale zwiastuje ona miesiąc harmonii, równowagi i konieczności szukania złotego środka we wszystkich sprawach. Jest to czas, aby łączyć sprzeczności i integrować różne aspekty swojego życia lub pracy w spójną całość, tak? Emocje z logiką łączymy, tak? Tutaj staramy się gdzieś tak balansować. Ta aura sprzyja cierpliwości, umiarowi, unikaniu ekstremalnych działań. Kluczem do tego wszystkiego, aby to był udany miesiąc, jest łagodność i płynne działanie. Możesz spodziewać się, że to będzie miesiąc leczenia, regeneracji, zarówno fizycznej, jak i emocjonalnej, który przyniesie Wam taki wewnętrzny spokój. Miesiąc umiarkowania zachęca do współpracy, dyplomacji i odnajdowania takiej mm, równowagi, co prowadzi do skutecznego i spokojnego postępu. Także dzięki temu będzie się u Was dobrze działo. Będziecie tak balansować sobie, tak?
Tak troszeczkę balansować. I to taki czas, gdzie będziecie chcieli pogodzić wszystkich z wszystkimi, będziecie chcieli być tą osobą taką pojednawczą, będziecie starać się troszeczkę sobie umniejszać. Wy w tym miesiącu dziewiątka pentakli, wy to mam wszystko, ty, tylko mnie kochaj, więc praca, zyski, zadowolenie finansowe, spełnienie, nowe oferty, propozycje, napływy gotówki, przypływy gotówki, ale też tutaj pracowanie nad kwestiami finansowymi. Mocno się skupicie na pieniądzach w tym miesiącu. W związkach macie kartę kapłanki, więc tutaj są jakieś tajemnice, niedopowiedzenia, ktoś komuś czegoś nie mówi, ktoś przed kimś coś ukrywa. Albo ty przed swoim partnerem, partnerką, albo on, ona przed tobą. I niekoniecznie to muszą być romanse, mogą być jakieś inne rzeczy, które robicie za plecami swoimi własnymi. Single, niestety nie znajdujecie nikogo, a jeśli już, to kogoś, kto was rani. Kogoś, kto myśleliście, że będzie fajnie, a tymczasem nie, to nie jest to. Uwaga, nie idźcie do łóżka na pierwszej randce, no bo się rozczarujecie, a mieliście być tylko wykorzystani cieleśnie, no nie mogę powiedzieć niektórych słów, więc w ten sposób mówię. Także uważajcie, bo mogą być rozczarowania, ale też może wam się wkręcić, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, nie znajdę sobie miłości. No to po co takie życzenia składacie? Nie składajcie takich życzeń, bo takie otrzymujecie. Zacznijcie mówić pozytywnie o sobie, kochać siebie. Jestem piękny, piękna, ładna. Trafię kogoś w odpowiednim momencie, kto będzie dla mnie tą odpowiednią partią, a nie byle czym, byle po co, byle jak. Wy, wasze relacje z innymi ludźmi jest król mieczy, więc takie punktowanie, pokazywanie innym, no można powiedzieć, gdzie raki zimują. Pewne rzeczy się dowiecie, będziecie bardzo asertywni, możecie być w kłótliwym nastroju, więc tutaj zalecam ostrożność. Natomiast wy z rodziną macie kartę zawieszenia, czekacie, jak się sytuacje porozwiązują same. Tak? Czekacie, obserwujecie, nie wtrącacie się. Nabieracie tak jakby dystansu, by wyrobić sobie własne zdanie na temat kogoś z rodziny. W pracy błyszczycie, w pracy działacie, praca przyciąga pieniądz, pieniądz prowadzony w ruch, idą zyski, idą jakieś plany, projekty, coś robicie, działacie, nie siedzicie w miejscu, wszystko prężnie leci do przodu, czasami nawet i dla was za szybko. Karta Słońca mówi tylko, żebyście uważali, żeby sobie nie przypalić skrzydełek.
Jeśli poszukujesz pracy, mamy tutaj królową mieczy. Symbolizuje ona mocny intelekt, taką niezależność i jasność umysłu. I ta karta wskazuje na to, że twoje podejście do poszukiwania pracy powinno być bardzo profesjonalne, ale też obiektywne i analityczne. Musisz odrzucić emocje, jeśli chcesz znaleźć pracę. Wymagana jest też nieugiętość. Ważne jest, abyś dokładnie określił swoje warunki i nie bał się negocjować. Wiesz, ile jesteś warty i na mniej się nie zgadzaj. No, jak będziesz zgadzać się na mniej, to będziesz mieć coś niewolniczego, a nie o to przecież chodzi. Sukces zależy bowiem od twojej zdolności do precyzyjnej i rzeczowej komunikacji. Dopracuj swoje C V, tak? Bądź błyskotliwy podczas rozmowy. To pomoże tobie w tej pracy, tak? Nie daj się zepchnąć na drugi plan. Yy, Tutaj ta karta też mówi, żeby niezależnie myśleć, podejmować decyzje, tak? Yy, zachować też jakiś dystans emocjonalny, to dzięki temu na przykład yy, możesz znaleźć pracę na takich stanowiskach jak doradczych, analitycznych. Uważaj też, aby mm, nie oceniać czegoś zbyt surowo i nie być krytycznym wobec siebie, bo wtedy będzie ci ciężej znaleźć pracę. Co ci może pomóc, co cię może wesprzeć? No i tutaj jest powiedziane, pomoże ci odejście od przeszłości, całkowite zamknięcie przeszłości. A przeszkodzić może tobie to, że będziesz w kółko wracać do tematów z przeszłości zupełnie niepotrzebnie. Ty z innymi znakami, czyli jak to będzie wyglądać na co dzień, relacja z różnymi ludźmi spod różnych znaków zodiaku. Nie muszą być to wasi partnerzy, po prostu ludzie wokół was. Ty z barankiem. Pędem do przodu, wspólnie działacie, wspólne pomysły, coś się dzieje, jest to fajne, podoba się tobie. Ty z bykiem, świętowanie, zadowolenie, spełnienie rodzinnie. Ty z bliźniakami, biznesowe sprawy, tylko uważaj, nie rozmieniaj się na drobne. Ty z rakiem, trochę żałowanie pewnych rzeczy i niedostrzeganie nowych możliwości. Ty z lwem, kłótnie, bóle, nieprzespane noce, poczucie jakiegoś nie takiego potraktowania. Ty z panną. No takie pójście na ugodę.
Tak? Takie dogadanie się, też takie lekkie przekupienie czymś, można by powiedzieć. Ty z y, inną wagą, miłość, zakochanie, zauroczenie, poczucie jedności. Ty z skorpionem błyszczysz, błyszczysz, skorpion to tobie nadskakuje, a ty czujesz się cudownie. Ze strzelcem sprawy finansowe głównie będą omawiane ze strzelcem i tu warto wejść w interes, dogadać się, tylko uwaga, sprawdzaj szczegóły umowy. Ty z koziorożcem mm, liczymy pieniądze, sprawdzamy, tak? Z koziorożcem tutaj jakby albo angażujecie się w sprawy zawodowe i tutaj należy być skrupulatnym, bo koziorożec ci wszystko wypunktuje. Ty z wodnikiem koło fortuny, sprawy z przeznaczenia, dociągnijmy drugą, mogą być jakieś dyskusje, jakieś rozmowy, wyjaśnianie jakichś kwestii. I ty z rybkami, tutaj duchowe połączenie, troszeczkę się odsuwacie, ty żyjesz swoim światem, a rybki swoim światem. I karty dodatkowe, czyli to, co żeście sobie wybrali, wasze czuje. Wasze czuje i mamy tutaj czuj numer jeden, czyli dla tych, co wybrali muchomorka. Jakie są dla Was karty dodatkowe? Yin i Yang, los, objazd, boska interwencja. Tam, gdzie się coś źle dzieje, nagle siły wyższe zainterweniują i uda się coś ominąć, ominąć coś, co byłoby gromem z jasnego nieba. Anioł wdzięczności, praktykuj wdzięczność, dziękuj za ten dzień, za to życie, które zostało ci dane. Idzie do ciebie szczęśliwy los. Tymczasem ty rozpaczasz i y, popadasz w jakieś depresje, nie wiadomo dlaczego, po co i na co. Szczęśliwie się wokół wszystko dzieje, a ty chcesz pokazać się innym jako ktoś, kto jest taki pokrzywdzony przez los. Zamiast krakać, to zacznij chwalić, czyli stosować tą wdzięczność, a wtedy więcej do ciebie spłynie dobrych rzeczy. Skrzat dla ciebie taki i jest to poczucie domu, integracja otoczenia, tożsamość, schronienie, przynależność. Nie musisz szukać daleko, by znaleźć swoje miejsce. Jeśli jesteś mm, integralną częścią otoczenia, z niego schronienie. Poczucie bezpieczeństwa i przynależność to fundament, na którym możesz wzrastać. Pielęgnuj swoje korzenie i pamiętaj, że twoja tożsamość jest piękna i yy, I wyjątkowa, nawet jeśli wydaje się mała w wielkim świecie. Tu, gdzie jesteś, jest twój dom. I smoczek z parasolką, czyli wybór dwa. Yin i yang, myśli, izolacja. Zbyt duża, mocno zamykasz się w swoich myślach, przez to izolujesz się od innych. Pamiętaj, że myśli czasami prowadzą w złym kierunku i myślisz, że ktoś myśli tak. Zapytaj, co ten ktoś myśli, a nie wymyślaj sam, co on może myśleć. I anioł dla ciebie, anioł przemijania. Poczucie, że ten czas przemija i ciebie coś omija. Proś anioła, by, by takie uczucie od ciebie odeszło, tak? Ważne będzie jakiś kontrakt, jakaś umowa, jakaś rozmowa, która wymaga tego, by coś powyjaśniać, tak? I skrzat dla ciebie. Strażnik klucza. Cisza przed odpoczynkiem. Wyczerpanie, ukryty klucz, wstrzymanie, reg- regeneracja. Jesteś w momencie wielkiego wyczerpania, zmęczenia, a to jest sygnał, by się na chwilę zatrzymać. Pamiętaj, że nie siła, lecz mądrość i odpowiedni moment stworzą drogę dobrą dla ciebie. Zaakceptuj siebie, zbierz siły, uspokój umysł, skup się na prostych czynnościach. Klucz do rozwiązania jest blisko, ale najpierw musisz pozwolić sobie na rezygnację. Odpowiedzi przyjdą w chwili odpuszczenia, a nie walki. I to jest na tyle, droga Wagusiu. Życzę Ci cudowności. Zapraszam na inne filmy na tym kanale.